Cześć, siemanko, ja jestem Pan Bomba, a to jest mój drugi mm, odcinek z serii Zagrajmy w Outlast. Yy, w poprzednim odcinku skończyliśmy właśnie w tym dziwnym miejscu. Okej, akurat to wiedziałem, że trzeba... Przeczytajcie sobie, no, zatrzymajcie filmik i sobie przeczytajcie. No, yy, co to? Zamknę to, żeby nie było. Yy. Wow. Siema. A tu co jest?
Said he shouldn't hurt you. That's what he said. Then the cat's away.
Spadaj.
Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nice.
Okej, spadam.
I would like to kill him.
Cześć.
You look like you've seen a ghost.
Spoko, tak, tak. Co, co, co jest?
Not here.
What the fuck? Wow. Dobre. Trochę, no wystraszyłem się.
Tell you, it's science. It's not.
Ta.
They were waiting for us.
Nic, nic tutaj nie ma. Tutaj też nic nie ma. Eee, praktycznie tu... What the fuck? Wow, ej! <laughs> Tam raczej nie idę. Przestań się tego. O, tutaj coś jest. Okej. A, co ja, czemu ja kucam? Yy, no to idziemy tu. Yy, tu? Chyba tak. Nie wiem. O kurde! Idę stąd.
Hey! Oh! Hey, you! Oh, I... Uh...
Chyba, i, chyba po mnie idzie.
Hmm. Najważniejsze są te baterie, kurde. Ja mam tylko trzy, nie? No to jak... No może być cienko.
Voices, they brought me back. No more sleep.
No i ten jeszcze wali głową. Tak jeb, jeb, jeb.
Oh, you didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Gdzie? Gdzie? O! Przed chwilą mi się tam wbiła noga. No dobra. O, jest. Mam nadzieję, że mi się nagrywa dobrze wszystko. Aha. Coś tutaj. No i co tu tam? Le, weź lecz. No czekajcie, tam baterię. Ja chcę baterię. No, idź lecz. Tam nie przejdziemy raczej. Tun, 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 tun. O, cześć.
They weren't experiments. They were rituals.
Bitches.
Conjuring.
Gdzie tu teraz iść? Kurde. A może tu? Hm. No dobra.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Co się tutaj dzieje? O fuck. Nie chcę tam iść. To, co się lampisz na mnie? Pozwól, że sobie tam przejdę. Raz, dwa, trzy. Nie goń. Aj! Chyba... Nie, nie goni mnie. Czemu? Nie dotykaj mnie! Dobra, szukamy czegoś tutaj. O. Akurat bateria. O, już mam, tak szybko nazbierałem pięć baterii. O kurde. Dobra, otworzę. Masz mnie nie gonić.
A, tutaj zamknięte. Okej, spoko. Tam widzę przycisk. A i jeszcze raz i po mnie będzie. A, pewnie tam jeszcze jeden jest. O. Nie wtrafił, bo ma zeza. Po co ja ten zapalam? Kurde. Kurde. No, idziemy dalej tu. Mamy saving. Kurde, znowu. Uff. A teraz się przynieśli tutaj chyba, co?
Paragons of patience.
Choked in the suppression of our desire.
E, no to gdzie mam iść? Aha, aha, bo tutaj jest okno ten. Zbite okno jest. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dawaj, mine. Tutaj nie możemy przejść. No nie, no. A, tutaj jest, widzę. Słyszę walenie głowy tego chorego sfela. Tutaj mamy, mamy też zbite okno. Zabieraj. Yy. O. Nie to, dokumenty. Zatrzymajcie sobie i tego. W ogóle jak będziecie chcieli. Hmm. Gdzie to teraz iść? Nie ma. Aha. Klucz jakiegoś potrzebujemy. Ktoś do nas idzie chyba. O kurde. Ej, mamy coś tego. Total Security. Przeczytajcie C. Dobra, no to idziemy dalej. O, nie zauważyłem tego świecącego. A, to jest ta karta, kurde. Co mamy? Dobra. Pip. O kurde.
O, mamy kolejne zbite okno.
My God, he vanished. Vanished without a trace. I just had sarcasm.
Ja chyba ten moment pamiętam.
He wasn't intentional.
Idziemy tam. Bo tam są ci. Eee,
Wait.
głupki te. Szybko. Ja już to pamiętam. No, niektóre momenty sobie zapamiętałem, niektóre nie pamiętam w ogóle, gdzie iść czy coś. Miesza z tym. Okej. Tam nie chcę iść na pewno. Mm. A czekajcie, tam były... Tam tego. O! Akurat to jest otworzone. A se zamknięte. Ja se zamknę, żeby nikt tutaj szybciej nie, nie wlazł. Dobra. O, w dupę! O nie, ale on się przybija! No nie, dawaj! Chyba się przebił już. Aj, ciemno jak w dupie murzyna. Tutaj trzeba. No nie. Uuu! On chyba goni. Aj, ale nas wywaliło w tego. W ogóle skąd ten ogień był? Aha, dobra. No, podnoś tylko kamerę. O fuj. Eee, co trzeba zrobić? Nie rozumiem i tak. Dobra. Czyżby... Nie. Dobra, nie, nie. O kurde, bez głowy jesteś. Ok, no ale szukamy baterii. Gdzie on jest? Stąd? <gasps> Tam jest, tam jest. Aha, wiecie co zrobię? Czy, czy, czy dostanę się tam na górę? O. Chyba że tutaj nie pójdzie. Usłyszą mnie czy nie? W ogóle nie wiem, czy w, dobro, czy w dobrą stronę idę.
S- Nie tu! Albo i tu. Dawaj! Chyba mnie goni. Ach, goni mnie. Dobrze, że zdążyłem. Yy. Dobra. Oj! Dziecko, nie strasz mnie. A tutaj była jakaś rozruba, kurde. No, cześć. He, dobra, idę stąd. I teraz gdzie mam iść? O, po co są te łóżka? A, a, trzeba wejść. Dobra.
Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs> Nurse!
Zamknij się. Ojej, jej, jej. Aż tak tego się nie wystraszyłem, ale... Ojej. Ojej, nie chciałem. Przykro mi. Wybacz mi. Ty szczypywałeś... Szczypujesz łupież? No. Tu? Tu. Jak najbardziej. Dobra. Ej, nie wracaj się. Co ty robisz?
What's the experiment? The dead will perform on the living. I got a hint. It's still happening.
Hop. Oj. Tam widzę, już tutaj jest ten. Yy, dokumenty. Przeczytajcie sobie. To idziemy jeszcze tutaj dalej, a tutaj nie ma. Tam widziałem jeszcze schody. To sobie jeszcze nimi pójdziemy. Tam ra raczej nie, bo tam jest... Hmm. Motherfucker. No, no to i sobie idziemy tu, tak, dobra. Ło, kurde, tego już się wystraszyłem teraz. O, jaki unik. Matrix. Dobra. Ojej, mamy jakieś wejście. Eee, a baterii nie ma. O, cześć, cześć. Nic ci nie zrobię. Gówniarzu.
No i baterię trzeba wymienić. Tutaj jest jakieś przejście. Dobra, idziemy tymi przy, y, y, dziurą. Tą. O kurde, ale zaczęło lagować mi tu. O kurde. Woldier. Notatki, tak? Tak, Woldier. Przeczytajcie se. Okej. O, tutaj coś. O. Jakaś komnata, kurde. W ogóle... Co to jest w ogóle? No tam nie idę, nie chcę. Yy, czekajcie, pójdę w tą stronę. O, tutaj coś. No w ten. O, tutaj mamy. Akurat jeszcze muszę, musimy, możemy tutaj iść. Dobra. Hmm. Już? Już. O. Dokumenty. Przeczytajcie sobie to. O, ja nie rozumiem kompletnie nic. Eee. To kiedy indziej sobie pójdziemy, bo ja się boję, że... Bo tam jakieś te były... O kurde, co to? W ogóle ma być? Aha. Rozumiem już. Chyba. Co? Co? O fuck. No nie, jeszcze nie tak poszłem. Aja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 j Gdzie to się szło? No nie tam. Musi być coś... Mamy dwie T zrobić. Takie... Kurde, nie tu. Tutaj. Na pewno tu. Okej. Raz, dwa i trzy. I teraz schowamy się. Chyba idzie. Chociaż nie wiem. Idzie, idzie, bo go bo słyszę już łańcuchy. Wow! Po co ja się wychylałem? Dawaj! Pójdziemy sobie teraz tu. Czekajcie. A jeszcze trzeba tu... No nie, jednak tutaj nie, bo tam stamtąd przyszliśmy. A widzimy jeszcze chyba jedno takie mie- jakieś miejsce. Gdzieś tutaj, tak? Cii. Cicho. Nie tu tak tym. Tymi nogami tu. Tutaj. Przecież to jest te... O cholera. To jest tam, gdzie wróciłem, tak? Kurde, krążę.
Raczej teraz tędy nie przejdziemy, bo... Hmm. No w sumie czekajcie, tutaj... O, tutaj jakieś wejście jest. Nie, jednak nie ma. Dobra, walić go. Podnoś baterię i... A gdzie on w ogóle jest? Tutaj. Coś, coś tutaj w ogóle jest. Wow! Słyszałem go tu. Aż się przestraszyłem tego głosu. Idę tutaj. Eee, jakieś. Kurde. No tutaj coś się jest, ale... Tam chyba nic nie było. No właśnie, tutaj. Okej, tędy raczej nie przejdzie. A już sobie... Dobra, nie. Chciałem sobie przemienić baterię, ale trochę już... Trochę nam zostało dużo. Co tutaj jest? O kurde. Dawaj. O fuck. Chyba raczej tutaj nie wejdzie. Jak wejdzie, to będziemy mieli przesrane. Ej, już? To ile tego, tego będzie? Okej, już. Na pewno. Dobra. O, piję sobie wodę z kanału. No. Najlepiej. Dobra. Tym miłym akcentem. Raczej nie wiem, czy miłym, ale okej. Bo on, on czy ona pije wodę z tego. No, nieważne. Jeśli odcinek się spodobał, no, jak to zawsze, komentujcie, subskrybujcie.
I dajcie łap, y, dawajcie łapkę w górę. Łapki w górę dajcie. Jeśli wam się podobało. Cześć.